R12 Evo Audio Systemu. Dzisiaj szybkie przypomnienie produktu, dlatego że z powodu problemów z dostawami, które nękają nie tylko naszą branżę od wielu miesięcy, nawet od 2 lat, tych głośników przez długi czas nie było. Nie było ich przez ponad pół roku. Teraz właśnie doszła nowa dostawa. Troszeczkę zostały te głośniki zmodyfikowane, dlatego też pokażę ich aktualną wersję. R12 Evo Audio System subwoofer z pogranicza produktów Performance i Sound Quality, czyli głośnik, który ma dużą moc, nawet większą niż deklaruje producent. Konstrukcyjnie jest po prostu bardzo, bardzo, bardzo masywny, bardzo potężny magnes. No, to jest skrócona perspektywa aparatu w komórce, ale jest to naprawdę masywny magnes. Zaraz pokażemy od drugiej strony, będzie widać. Ale przy tym jest to głośnik potrafiący dobrze zagrać, co już jest problemem dla głośników ekstremalnie mocnych. A tutaj to jest bez problemu do uzyskania. 600 W RMS deklaruje producent. Dwucewkowy głośnik 4 plus 4 ohmy. Dlaczego nie 2 plus 2 ohmy? Już mówię. 2 plus 2 ohmy są robione z myślą o połączeniu równoległym do jednego ohma. Przy jednym ohmie niezwykle ciężko jest jakąkolwiek jakość uzyskać basu. Oczywiście jest więcej mocy płynie, więcej prądu płynie w obwodach. Ciśnienie można uzyskać większe, ale wszystkie inne parametry audio na tym tracą. I kontrola jest dużo gorsza, bo wzmacniacze przeważnie dużo gorzej grają przy jednym ohmie niż przy 4 ohmach czy przy 2 ohmach. Wartość 2 ohmy po połączeniu dwóch cewek jest optymalna z tego właśnie względu, że już uzyskujemy bardzo duży prąd, ale przy tym jeszcze możemy dobrze zagrać. Górny resor w głośniku ma kształt litery U, to zwany U-turn, czyli pozwala na dużo większe wychylenie w pionie membrany. Zmieniło się to, że kopułka jest bardziej płaska w tej nowej linii. Być może uznano, że ta kopułka o większej masie po prostu pogarsza parametry głośnika. Nadal membrana jest w formie takiego sandpaperu. Oczywiście nie jest to papier ścierny, ale jest to powlekany, impregnowana celuloza.
Dolne zawieszenie jest dość solidnie przymocowane do kosza i w dolnym resorze w dolny resor wszyte są linki przewodzące dla cewki, lice. Bardzo masywne są otwory wentylacyjne cewki, co powoduje, że wentylacja jest intensywna, ale na tym nie skończył producent. Teraz pokażę dlaczego. O, teraz mamy ten głośnik od drugiej strony. I co? No teraz wygląda zupełnie inaczej. Skrócenie perspektywy przez krótki obiektyw powoduje, że od drugiej strony nie było widać, jak potężny jest ten głośnik. Teraz widzimy bardzo, bardzo, bardzo gruby podwójny magnes. Nabiegunnik z przetłoczeniem takim umożliwiającym większe wychylenie cewki. No i właśnie, nie dość, że ogromny otwór wentylujący cewkę, do tego jeszcze w samej szczelinie cewki są nawierty. Czyli mamy wentylację pod zawieszeniem dolnym, mamy wentylację w jarzmie i jeszcze mamy otwory usuwające efekt kompresji w samej szczelinie cewki. Bardzo fajny układ napędowy. Gdyby ten głośnik nazywał się na przykład Grand Zero, to by na nim napisali, że ma 1200 W albo 1400 W RMS SPL na przykład. No ale ponieważ nazywa się Audio System, to jest napisane, że ma 600 W RMS. Ok? <laughs> No więc na tym polega drobna różnica. I teraz ktoś, kto kupuje głośnik dla napisu na głośniku, na kartoniku, no z chęcią kupi głośnik mocniejszy i nie będzie wiedział, że tak naprawdę każdy masywny głośnik z dużą cewką i z dobrą wentylacją spokojnie wytrzyma drugie tyle mocy, co ma w opisie mocy nominalnej. Oczywiście chyba, że producent od razu tą moc pomnoży razy 2 <laughs> i napisze ją na pudełku z zapisem SPL. Ok, teraz na końcu pokażemy z najnowszego numeru Car und HiFi, to jest drugi numer rocznika 2022. Zestawienie testów, subwoofer. Mamy tu subwoofery subwoofer Gehäuse, czyli głośniki w obudowach i mamy subwoofery chassis. Podzielone jest na kategorie: absolutna klasa szczytowa, klasa szczytowa i klasa wyższa, no i klasa średnia powiedzmy. W klasie wyższej możemy sobie zobaczyć na drugim miejscu Zaraz pod subwooferem Hifonixa Audio System R12 Evo. Nota za brzmienie, za klank 1.1. Bardzo fajna nota, biorąc pod uwagę cenę. Cena jest jeszcze przedpodwyżkowa, bo ten test był robiony ponad rok temu, kiedy jeszcze były troszkę niższe ceny. Teraz ten głośnik kosztuje 180 euro, a u nas jest w tej chwili w promocji za 739 zł, stówę taniej niż normalnie. Myślę, że bardzo fajna oferta. W czym możemy taki głośnik zainstalować? W obudowie o litrażu rzędu 50 litrów w basrefleksie, ale sprawdzone, naprawdę te głośniki fajnie grają w skrzynkach zamkniętych. 29 litrów obudowa zamknięta. My do tego głośnika mamy bardzo dobrą obudowę o objętości 33 litrów i to jest świetna opcja. 33 litry obudowy zamkniętej. Skrzyneczka nie zajmuje nawet ułamka bagażnika, a potrafi <laughs> naprawdę dobrze, dobrze zagrać. Głośnik jest całkiem nieźle predestynowany do tego, żeby grać w obudowach zamkniętych. Ma bardzo małą objętość ekwiwalentną, 19,9 litra. Dobroć całkowita na poziomie 0,5, 0,53 dokładnie. No to jest taka typowa wartość właśnie dla głośników, które mają grać i w basrefleksie, i w skrzyni zamkniętej. Więc jak najbardziej można też tak ten głośnik zabudować i zaoszczędzić miejsce w samochodzie. Skrzynia zamknięta ma duże zalety, natomiast musimy oczywiście pamiętać o tym, że potrzeba więcej mocy.